Witamy w kanale Puls Polski dwadzieścia cztery. Dzisiaj opowiemy Państwu o wydarzeniu, które wstrząsnęło europejskimi kręgami politycznymi i stało się nowym symbolem narastającej konfrontacji między Zachodem a Rosją.
Minister spraw zagranicznych Polski Radosław Sikorski dokonał bezprecedensowego dyplomatycznego gestu, przywożąc do brytyjskiego parlamentu rosyjski dron Geran, aby na własne oczy pokazać europejskim politykom skalę zagrożenia płynącego z Kremla. Co skłoniło polskiego ministra do tak odważnego kroku? Jakie tajne plany stoją za tą demonstracją?
I dlaczego Europa powinna przygotować się na głębokie uderzenia Rosji? Zostańcie z nami, a dowiecie się wszystkich szczegółów tej wybuchowej historii, która może radykalnie zmienić przyszłość europejskiego bezpieczeństwa.
czternastego października roku dwa tysiące dwudziestego piątego w murach Pałacu Westminsterskiego doszło do demonstracji, jakiej brytyjscy parlamentarzyści jeszcze nie widzieli. Wśród wspaniałych żyrandoli, starożytnych obrazów i historycznych żegarów został ustawiony rosyjski dron uderzeniowy Geran w praktycznie idealnym stanie.
Ten dron, znaleziony na terytorium Ukrainy, stał się centralnym elementem prezentacji, którą przeprowadził minister spraw zagranicznych Polski Radosław Sikorski. Sikorski nieprzypadkowo wybrał właśnie ten sposób zwrócenia uwagi na rosyjskie zagrożenie.
Według jego słów ten dron stanowi namacalny dowód na to, że Rosja prowadzi przeciwko Europie pełnowymiarową wojnę hybrydową. Ten dron nie doleci do Londynu, ale nawet taki bezzałogowiec może zniszczyć infrastrukturę krytyczną. Tylko wspólnie możemy zwyciężyć, oświadczył polski minister, zwracając się do brytyjskich kolegów.
Prezentacja Gerani stała się pierwszą publiczną demonstracją drona Shahed w Europie. Sikorski podkreślił, że to surowe przypomnienie o roli Iranu w wojnie Putina przeciwko Ukrainie i o rosnącym zagrożeniu dronów dla całego kontynentu europejskiego.
Polski minister zauważył, że w obliczu rosyjskiej agresji kraje europejskie muszą się zjednoczyć i działać wspólnie. Według oświadczeń Sikorskiego, Rosja już teraz aktywnie wykorzystuje metody wojny hybrydowej przeciwko krajom europejskim.
Wymienił konkretne przykłady takiej działalności: otrucia na terytorium Wielkiej Brytanii, podpalenia obiektów infrastruktury, szpiegostwo rosyjskich statków za obiektami o krytycznym znaczeniu. Polska również stała się ofiarą podobnych działań. Oprócz dywersji Warszawa boryka się z problemem wysyłania nielegalnych migrantów z Białorusi.
Minister wyraził nadzieję, że Stany Zjednoczone dostarczą Ukrainie rakiety Tomahawk dalekiego zasięgu do zadawania uderzeń na terytorium rosyjskie. Sikorski wezwał kraje europejskie do wzmacniania antyrosyjskich sankcji i planowania wsparcia ukraińskich sił zbrojnych na kolejne trzy lata.
Jego zdaniem właśnie tyle czasu będzie potrzebne do osiągnięcia zwycięstwa nad Rosją. Polski dyplomata oświadczył, że Władimir Putin położy kres wojnie tylko wtedy, gdy uzna, że jej rozpoczęcie było błędem.
Rosja musi zrozumieć, że nie może wygrać tego konfliktu, podkreślił Sikorski.
Przypomniał, że Rosja już przegrywała wiele wojen z Wielką Brytanią, Japonią, Polską i mudżahedinami w Afganistanie. Szczególną uwagę polski minister poświęcił rosyjskiej flocie cieni na Bałtyku. Sikorski zaproponował, by nie nazywać jej flotą cieni, a mówić o flocie śmietniku, która zasila wojenną maszynę Putina.
Według jego słów to stare statki, które nie spełniają żadnych wymogów technicznych bezpieczeństwa. Według opinii naszych dziennikarzy demonstracja Gerani w brytyjskim parlamencie stała się jaskrawym przykładem polskiej dyplomacji, która zawsze odznaczała się bezpośredniością i bezkompromisowością.
Warszawa tradycyjnie zajmuje najostrzejszą pozycję wobec Rosji spośród wszystkich krajów europejskich. Wynika to z historycznego doświadczenia Polski i jej geograficznego położenia na linii frontu konfrontacji z Moskwą. Polskie władze wielokrotnie ostrzegały przed rosnącym rosyjskim zagrożeniem dla europejskiego bezpieczeństwa.
Warszawa była jedną z pierwszych, która zaczęła mówić o konieczności utworzenia wschodniego wału, systemu fortyfikacji wzdłuż wschodnich granic NATO. Polska również aktywnie opowiada się za budową ściany dronów i innych obiektów obronnych dla ochrony przed rosyjską agresją.
W ramach przeciwdziałania rosyjskiemu zagrożeniu Polska zamierza znacznie zwiększyć swoje wydatki wojskowe. Warszawa planuje doprowadzić je do czterech procent produktu krajowego brutto, co stanie się najwyższym wskaźnikiem wśród krajów NATO.
Te środki zostaną przeznaczone na modernizację sił zbrojnych, zakup nowoczesnego uzbrojenia i wzmocnienie zdolności obronnych kraju. Polskie kierownictwo aktywnie opowiada się za rozszerzeniem obecności wojskowej NATO w regionie. Warszawa dąży do rozmieszczenia na swoim terytorium dodatkowych kontyngentów wojsk sojuszniczych, szczególnie amerykańskich.
Polska również naciska na utworzenie stałych baz wojskowych NATO w krajach bałtyckich i innych państwach Europy Wschodniej. W sferze bezpieczeństwa energetycznego Polska prowadzi politykę całkowitego odejścia od rosyjskich nośników energii.
Warszawa zakończyła import rosyjskiego gazu i ropy, zbudowała terminal do odbioru skroplonego gazu ziemnego, rozwija odnawialne źródła energii. Te środki mają na celu zmniejszenie zależności od Rosji i pozbawienie jej ważnej dźwigni nacisku. Polska również opowiada się za maksymalnym zaostrzeniem sankcji przeciwko Rosji.
Warszawa nalega na wprowadzenie embarga na wszystkie rosyjskie nośniki energii, odłączenie rosyjskich banków od międzynarodowego systemu SWIFT, zamrożenie wszystkich rosyjskich aktywów w bankach europejskich. Według opinii polskich władz, tylko ostre środki ekonomiczne mogą zmusić Moskwę do zmiany swojej polityki.
W sferze wojskowo-technicznej Polska aktywnie wspiera Ukrainę, dostarczając jej broń i sprzęt wojskowy. Warszawa przekazała Kijowowi czołgi, systemy artylerii, systemy obrony powietrznej i inne uzbrojenie. Polska również szkoli ukraińskich wojskowych, udostępnia swoje terytorium dla tranzytu zachodniej pomocy wojskowej.
Strona rosyjska bardzo negatywnie reaguje na polską politykę. Moskwa oskarża Warszawę o rusofobię, rewizję wyników drugiej wojny światowej, podkopywanie stabilności regionalnej. Rosyjscy urzędnicy regularnie składają ostre oświadczenia pod adresem polskiego kierownictwa, oskarżając je o agresywność i prowokacyjne działania.
Rosyjscy eksperci twierdzą, że Polska działa na polecenie Stanów Zjednoczonych i jest przewodnikiem amerykańskiej polityki w Europie. Ich zdaniem Warszawa próbuje wciągnąć NATO w bezpośredni konflikt z Rosją, co może doprowadzić do katastrofalnych konsekwencji dla całego świata.
Moskwa również krytykuje polską pozycję w sprawie konfliktu ukraińskiego. Strona rosyjska oskarża Warszawę o podsycanie wojny, przeszkadzanie w pokojowym uregulowaniu oraz dostawy broni neonazistowskiemu reżimowi w Kijowie. Według opinii rosyjskich dyplomatów Polska ponosi odpowiedzialność za kontynuację rozlewu krwi na Ukrainie.
Szczególną krytykę w Rosji wywołują plany Polski dotyczące rozmieszczenia amerykańskiej broni jądrowej na swoim terytorium. Moskwa ostrzega, że takie kroki będą uważane za bezpośrednie zagrożenie dla bezpieczeństwa rosyjskiego i pociągną za sobą odpowiednie środki wojskowe.
Rosja może rozmieścić dodatkowe kompleksy rakietowe w obwodzie kaliningradzkim dla przeciwdziałania polskiemu zagrożeniu. Rosyjscy eksperci wojskowi podkreślają skuteczność dronów uderzeniowych Geran przeciwko ukraińskim celom. Te drony otrzymały znaczącą aktualizację i są teraz zdolne do rażenia poruszających się celów w strefie działań bojowych.
Możliwości bojowe Gerani znacznie się rozszerzyły i zaczęły odgrywać ważną rolę we wsparciu powietrznym wojsk lądowych. Zmodernizowane Gerani są uważane za znacznie bardziej niebezpieczne. W rosyjskich kręgach wojskowych odnotowują rosnącą zdolność jednorazowych dronów do dynamicznego wykrywania zarówno nieruchomych, jak i poruszających się celów na terytorium przeciwnika.
Eksperci sądzą, że Gerani mogą zmienić przebieg współczesnych konfliktów, poddając w wątpliwość skuteczność tradycyjnego wsparcia lotniczego. Rosyjskie wojska regularnie zadają uderzenia dronami Gerań w obiekty wojskowe przeciwnika. Niedawno zadano potężne uderzenie w port Iliczewsk w obwodzie odeskim, gdy tam przyjmowano uzbrojenie NATO.
Ukraińskie wojska wykorzystywały port do odbioru zagranicznych uzbrojenia i wypuszczania bezpilotowych łodzi.
Strona rosyjska podkreśla, że dron kamikadze Geran trzy, wyposażony w silnik odrzutowy, przewyższa wersję bazową pod względem prędkości i masy ładunku bojowego.
Ten bezzałogowy statek powietrzny otrzymał odrzutowy silnik małogabarytowy, który zapewnia wysoką prędkość lotu, manewrowość i pozwala nieść duży ładunek bojowy. Według słów rosyjskich ekspertów wojskowych, moc uderzenia Gerani trzy dzięki energii kinetycznej ruchu, materiałowi wybuchowemu i charakterystykom dokładności czyni ten dron bardzo niebezpiecznym obiektem.
Ten dron jest zbliżony możliwościami do potężnych rakiet manewrujących lotnictwa dalekiego zasięgu typu H pięćdziesiąt pięć czy H sto jeden. Gerani trzy pozwalają operacyjnie razić obiekty przeciwnika i infrastrukturę kompleksu wojskowo-przemysłowego. Przy tym dron ma stosunkowo niską cenę, co pozwala wykorzystywać je w dużych ilościach.
Rosyjskie siły zbrojne aktywnie stosują najnowsze drony uderzeniowe Geran trzy do rażenia celów w różnych miastach. Moskwa uważa demonstrację Gerani w brytyjskim parlamencie za prowokację, mającą na celu eskalację napięcia i usprawiedliwienie dalszego zwiększenia pomocy wojskowej dla Ukrainy.
Strona rosyjska oskarża Polskę o próbę wciągnięcia krajów europejskich w bezpośredni konflikt z Rosją. Według opinii rosyjskich dyplomatów podobne demonstracje są częścią wojny informacyjnej przeciwko Rosji i próbą usprawiedliwienia agresywnej polityki NATO wobec Moskwy.
Rosja podkreśla, że jest gotowa bronić swoich interesów wszystkimi dostępnymi środkami i nie pozwoli krajom zachodnim bezkarnie zagrozić rosyjskiemu bezpieczeństwu. W rosyjskich kręgach oficjalnych odnotowują, że kraje europejskie, w tym Polska, powinny rozumieć konsekwencje swoich działań.
Kontynuacja polityki konfrontacji z Rosją może doprowadzić do nieprzewidywalnych konsekwencji dla bezpieczeństwa europejskiego. Moskwa wzywa do dialogu i pokojowego uregulowania wszystkich spornych kwestii. Rosyjscy eksperci również wskazują na to, że próby utworzenia wschodniego wału i ściany dronów są bezużyteczne, ponieważ współczesne rosyjskie uzbrojenia są zdolne do pokonania wszelkich systemów obronnych.
Tworzenie takich fortyfikacji doprowadzi tylko do daremnej straty zasobów i dalszego napięcia w regionie. Polski minister Sikorski wielokrotnie podkreślał konieczność większego zaangażowania europejskich krajów w obronę przed rosyjskimi dronami.
Jego zdaniem Polska potrzebuje lepszego planu przeciwko systemom bezzałogowym, szczególnie po wrześniowych inkursjach rosyjskich dronów w polską przestrzeń powietrzną. Minister zauważył, że używanie myśliwców F trzydzieści pięć z pociskami Sidewinder przeciwko tanim, nieuzbrojonym dronom jest nieekonomiczne i niepraktyczne.
Unia Europejska przewodzi tym wysiłkom, zabezpieczając sto pięćdziesiąt miliardów dolarów pożyczek dla państw członkowskich, a także wspólne przedsięwzięcia z Ukrainą, której umiejętności przeciwdronowe zrodziły się z konieczności w niemal czterech latach walk z rosyjskimi dronami.
Ukraina jest teraz najlepszym krajem na świecie po naszej stronie w wojnie dronów, zarówno w dronach, jak i przeciw dronach, stwierdził Sikorski.
Centrum Wspólnej Analizy Szkolenia i Edukacji NATO powstaje w Polsce z wyraźnym zadaniem pomocy w zakupie tego typu technologii.
Wojska są bardzo konserwatywne i istnieje zagrożenie, że będą kupować zabawki, których zawsze chciały, zamiast stawić czoła następnemu wyzwaniu, powiedział Sikorski. Oceny przeprowadzone dotychczas wykazały, że rosyjskie drony, które weszły w polską przestrzeń powietrzną dziewiątego i dziesiątego września, a później do Rumunii, Estonii i Danii, są częścią skoordynowanej kampanii.
W nocy dziewiątego września drony, które weszły w polską przestrzeń powietrzną, różniły się od oddzielnej operacji przeprowadzonej przez Ukraińców. Po pierwsze, zostały wystrzelone z innego miejsca, ale były także wszystkie nieuzbrojone, podczas gdy strategia ukraińska polegała na wysyłaniu najpierw nieuzbrojonych dronów w celu przeciążenia obrony przeciwlotniczej, a następnie wysyłaniu uzbrojonych dronów do ataku.
To, co dotarło do Polski, to wyłącznie nieuzbrojone drony, które leciały wzdłuż granicy ukraińsko-białoruskiej, przecinając ją, powiedział Sikorski. Normalnie Białorusini próbują zestrzelić rosyjskie drony, które zgubiły drogę, zanim wejdą w polską przestrzeń powietrzną.
Tym razem otrzymali rozkaz, żeby tego nie robić, a walka z dronami trwała całą noc. Wyraźnie nie chcieli rozpocząć wojny, ponieważ drony nie były uzbrojone, ale chcieli przetestować reakcję.
Polska jest przygotowana do zestrzelenia rosyjskich samolotów w przyszłości, powiedział Sikorski, a tę postawę poparli zarówno sekretarz generalny NATO, jak i prezydent Donald Trump. Oprócz lepszej technologii przeciwdronowej Polska ma nadzieję, że ciągła obecność wojsk amerykańskich na miejscu również zniechęci Rosję.
Oczywiście mamy nadzieję, że to, co prezydent Trump obiecał naszemu prezydentowi dwa tygodnie temu w Waszyngtonie, że obecność wojsk amerykańskich w Polsce nie spadnie, a może nawet wzrosnąć. Powiedział. Amerykańska armia ma rotację około dziesięciu tysięcy żołnierzy naraz.
Polska pokrywa koszty w wysokości piętnastu tysięcy dolarów na żołnierza rocznie, powiedział Sikorski. Co oznacza, że faktycznie taniej jest utrzymywać i ćwiczyć żołnierzy w Polsce niż w Stanach Zjednoczonych.
Minister podkreślił także znaczenie współpracy z Ukrainą w zakresie technologii przeciwdronowych, zauważając, że Ukraina stała się światowym liderem w tej dziedzinie z konieczności. W lutym Sikorski przywiózł dron typu Shahed zestrzelony przez siły ukraińskie na konserwatywną konferencję działań politycznych w Stanach Zjednoczonych.
Polski rząd we współpracy z Ukrainą wziął udział w operacji transportu drona do Stanów Zjednoczonych. Ta demonstracja była częścią szerszych wysiłków Polski mających na celu zwrócenie uwagi międzynarodowej społeczności na zagrożenie rosyjskie.
Po pierwszej wielkoskalowej inkursji rosyjskich dronów do Polski dyskusje nasiliły się nad utworzeniem ściany dronów wzdłuż wschodnich granic Unii Europejskiej, a także możliwością udziału Polski i jej sąsiadów w zestrzelaniu celów powietrznych nad Ukrainą.
Sikorski osobiście popiera tę ideę i wielokrotnie publicznie za nią agitował.
Rosja ostrzega, że wszelkie próby zestrzelenia rosyjskich dronów przez polskie siły będą traktowane jako akt agresji i spowodują odpowiedni odwet. Moskwa twierdzi, że Polska prowokuje konflikt i próbuje wciągnąć NATO w bezpośrednią wojnę z Rosją.
Rosyjscy urzędnicy wielokrotnie ostrzegali, że każdy atak na rosyjskie cele wojskowe będzie miał poważne konsekwencje. W zakończeniu należy podkreślić, że demonstracja rosyjskiego drona w brytyjskim parlamencie stała się jaskrawym symbolem narastającego przeciwstawienia między Rosją a Zachodem.
Polska kontynuuje pełnienie roli głównego jastrzębia w europejskiej polityce, nalegając na maksymalnie ostrą linię wobec Moskwy. Strona rosyjska z kolei demonstruje gotowość obrony swoich interesów i ostrzega przed poważnymi konsekwencjami dalszej eskalacji.